Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w środę w kolejnym vlogu.
osiemnaście. Ale do tego jeszcze informacja od naszych słuchaczy, że w, w stronę
Dzieci odstawione już do szkoły. My jedziemy na chwileczkę tam do Dawida domu. No i co? Dzisiaj też działamy, dzisiaj też pojedziemy sobie na miasto. Może nie na zakupy, ale muszę się wybrać e, na chwileczkę. Dobra, jedna sprawa załatwiona. E, mamy już ją z głowy, zaraz jedziemy na, e, załatwić drugą. No tak nie mogę Wam tutaj za bardzo, wiecie, mówić, ale no, no nagrywać vloga muszę, więc troszeczkę takie, wiecie, ukrywanko, nie ukrywanko, no. Powiem Wam, że tutaj mam cały czas jakby lekko zapchany ten nos, no, ale cały czas coś tam panuje. Dawida ma też chora, kurczę molek, no. Trzy światy. Stasiek też coś tam zaczynał pokasływać. Zobaczymy, jak to z nim będzie. Dobra, kochani, my weszliśmy na chwileczkę do Kaufa po kilka rzeczy.
Nie, no to nie tak.
Zobaczymy, co jest ciekawego. Na razie mamy, już wam pokazuję, albo nie, bo na razie jest tylko olej.
A, dobra, jesteśmy na słodyczach.
Muszę się jakoś usadowić. Ja w ogóle cały dzień bez makijażu, <laughs> cały dzień, nie no jest dziesiąta, ale na mieście bez makijażu, włosy takie jakie są, no ale dobra. <clears throat> Jeny. Kupiłam mleczko jedno. Dawid mi kupił, zobaczcie, to już otworzyłam, taką herbatkę, może wam przybliżę, żeby było widać. Jest taka ciekawa w smaku. To z matcha. Jakaś mi... Nie, nie, nie będę wam tego czytała. Mm, smaczna. Ale wiecie co, na samym końcu pozostawia taki mega słodki y, smak. Mamy oleje, bo były dwa w promce. I kupiłam taki soczek. Dawno nie mieliśmy, mówię, dobra, wezmę. Był też na promce. I fajny smak, bo marakuja, brzoskwinia. I do tego też wzięłam wodę gazowaną. Jeny, tak dawno nie piłam. Kiedyś to tylko woda gazowana u mnie. Tylko i wyłącznie. Jak urodziłam dzieciaki, to przerzuciłam się na taką niegazowaną. No i teraz wzięłam taką zwykłą kauflandowską, żeby właśnie zrobić im taką oranżatkę z tym, wiecie, jakby mieli po prostu ochotę na coś innego. Oni zazwyczaj piją wodę <clears throat> w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale wiecie, no raz na jakiś czas można. Serek do tostów taki. Dawid sobie tutaj wziął oshi. Mamy tutaj chrupencje dla, dla kotów i te tofi, mm, jak to się nazywa? Tofi wafelki. Tak, bo im zasmakowały, więc wiecie, dorzucić jednego, dwa właśnie do, do śniadanióweczki i będzie super. Tak mało. Mamy tutaj kaszaneczkę na ciepło i kiełbaskę, bo u nas w sklepie y, są chyba dwa razy w tygodniu i są po prostu przepyszne i najlepiej właśnie zjeść, jak są jeszcze ciepłe. Tam mam dziesięć bułeczek i papier toaletowy, <laughs> więc to były takie małe zakupy, ale też załatwialiśmy inne sprawy na mieście. Wszystko poszło sprawnie, więc bardzo się cieszę, że mamy to z głowy. Później jeszcze o szesnastej będziemy się wybierać na miasto.
Ale to już nie na zakupy, tylko właśnie załatwić sprawy, więc tak. To by było na tyle. Nie wiem, myślałam, że ten haul będzie trochę większy. <clears throat> Ja sobie teraz wypiję to, bo naprawdę mi smakuje. Proszę bardzo, rozwinął się. No i jest taki właśnie fioletowy jak jego doniczka, więc zgadza się wszystko. Mama też ma właśnie takiego fioletowego. No gdzie ja mogę do Was się odezwać? I widzicie, znów sobie rozdrapałam tu przed chwilą. I to jestem cała ja. Co ja robię? Nie nałożyłam przecież rano nawet pielęgnacji. Po prostu wyszłam i dopiero wróciliśmy, więc malowanko musi jakieś być delikatne, no bo później, tak jak mówiłam, jeszcze będziemy wychodzić, więc wolałabym troszeczkę lepiej się czuć. Chociaż wiecie co, zapomniałam zupełnie, będąc na mieście, nie zwracałam zupełnie na to uwagi, że jestem bez makijażu, po prostu. Jak komuś to przeszkadza, znaczy wiecie, z ludzi i się wygapił czy co, to ich problem, nie mój. <laughs> Ja się dobrze czuję, chociaż no są wypryski, to to co mnie to interesuje. Dobra, dobrze, że nikogo znajomego nie spotkałam. Wiecie, ja zawsze jak się nie naszykuję, albo człowiek wyjdzie w jakichś takich, nie wiem, drcholach i innych rzeczach nieumalowany, to zawsze najwięcej znajomych. Zawsze się widzi najwięcej. To takich, których się dawno nie widziało. A wygląda się jak lump, co nie? Dajcie znać, czy, czy macie tak. Ale ja dzisiaj miałam farta. Nikogo chyba nie widzieliśmy, no nikogo. Ale wczoraj widziałam się z Basią, z Bejsą Vlog. Pogadałyśmy sobie, no nie wiem, z dziesięć piętnaście minut właśnie tam w solo w galerii. Więc no, fajnie, miło, miło było ją zobaczyć, bo naprawdę dawno się nie widziałyśmy. Wiecie co, przypomniało mi się, bo dwa dni temu śniło mi się, że mówię do Dawida, dobra, jedziemy, chodź, kupimy minilopa, minilopa. Czyli królik, jeżeli ktoś tam nie wie, no ja miałam Ferbusia minilopa. I wchodzimy i to było Bricomarché czy Intermarché, wiecie, po prostu mi się gdzieś tam w głowie miałam to, że jakieś tam były zwierzęta w Brico. No i że ja tam pojechałam i, i zobaczyłam, że są króliki. Jedna świnka morska na mnie wyskoczyła, wiecie, ja mam te sny takie naprawdę poryte czasami. I za chwilę patrzę, mówię, są minilopy. Był czarny, był brązowy, chyba taki jak Ferbuś, ale był też taki czekoladowy. Ja mówię, jejku, jaki piękny czekoladowy. I tak podeszłam, patrzę, a on bordowy. Ja mówię, Boże, ja mówię, Dawid, nie, nie bierzemy tego, bo mówię, ktoś go farbuje. Bo wiecie, kiedyś była taka moda, nie wiem jak teraz to wygląda w sklepach zoologicznych, bo nie chodzę, yy, że mm, były farbowane myszy normalnie, wiecie, różowe, zielone, niebieskie w akwarium były zwykłe, ale były również farbowane. Te białe myszki, yy, <laughs> po prostu porażka. I wiecie, i coś mi tak utkwiło w pamięci, że, yy, że właśnie tak zobaczyłam bordowego królika. No, tęskni mi się, powiem Wam, tęskni mi się za tym ferbulinkiem bardzo. Że ostatnio patrzyłam, mówię, kurczę, może bym sobie króliczka jeszcze e, jakiegoś wzięła i w ogóle, nie wiem, sama, kurde.
Ale tęskni mi się, co obieram jakieś warzywa, co widzę, że banan jakiś tam, wiecie, dzieci nie zjadły, mówię, a to damy, mówię Ferbuniowi, bo on uwielbiał banan, nananki. No tak mówiłam, nananki na, na banany. <clears throat> I tak lubił jeść. No, kurczaki. Jak wiecie, okulary z Shein doszły mi już yy, dawno, z tydzień temu, z półtora. I już myślałam, że mi te obrazy nie przyjdą, te plakaty takie, co mam wymienić. Yy, bo do dziesiątego max miały być u mnie, co nie? No ale patrzę, wczoraj się ruszyło i dzisiaj już jest w dostawie, więc dzisiaj będą w paczkomacie. Fajnie, będę mogła wymienić sobie te świąteczne obrazy. Oczywiście Wam pokażę, jak wyglądają. Yy, zmienimy sobie je razem. I koniec świąt, bo ten detal jeszcze został, no ale nie chciałam zostawiać pustych ramek, wiecie, o co chodzi. Więc no dzisiaj już będzie zmienione i będzie już bardziej wiosennie, chociaż to jest czarny kolor, no ale dobra. <clears throat> Nie mam dzisiaj najmniejszej ochoty się malować, więc róż, podkład i szybko rzęsy i tyle. Nie maluję się, trudno. Nie mam na to ochoty i nie chce mi się tutaj siedzieć przy tej toaletce dużej. A, już się wsadziłam, no to mam za karę do oka. Makijaż gotowy, szybciutki. Zorulka tutaj leży, Zorula, Zorula. Pięknie słońce świeci, ale jest mróz okropny, jest zimno jak ta lala. Albo dam sobie błysk z troskliwych misiów, może w kącik. Już bez lusterka z bliska. O, no i się ciapnęłam. Niech się trochę błyszczy. Oki. Kochani, my znów jesteśmy w trasie, byliśmy w sklepie chińskim zobaczyć jakieś przebranie, bo Ignasiowi nie do końca pasuje jego tam peleryna i w ogóle. No i teraz nie wiem, czy jedziemy jeszcze do Lumpa zobaczyć, co tam jest ciekawego, ale mamy dosłownie z piętnaście, z piętnaście minut. Więc zerkniemy i dam Wam znać, a później odezwę się u mamy, bo u niej będę czekała na Dawida. Kochani, weszliśmy sobie do Tediego i tam są duże wyprzedaże. Zobaczcie, kupiłam dla siebie i dla mamy takie małe świeczuszki o zapachu ciasteczek za złotówę i tak samo były te takie większe. Ja już Wam pokażę. Tylko muszę sięgnąć, nie sięgnę. Dobra. Takiej wielkości świeczki, też większe za piątkę, a te za złotówkę, więc super. Tu mam akurat świeżą bawełnę, ale mam też zwykłą białą. Kochani, jak widzicie, my siedzimy u mamy, tutaj odrabiamy, akurat Stasiek pisze literki. No i jeszcze pewnie posiedzimy tak z czterdzieści minutek, pół godziny, zobaczymy. Ale ja muszę się z Wami pożegnać, bo chcę Wam wstawić ten film, a jest już godzina chyba siedemnasta zaraz. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już jutro. Buziaczki, pa!